W Zduńskiej Woli zorganizowano dwudniowe okręgowe obchody siedemdziesiątej rocznicy powstania Armii Krajowej, połączone z Narodowym Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Wczoraj uczestnicy uroczystości spotkali się w Karsznicach pod pomnikiem Juliusza Sylli i Kazimierza Kałużewskiego, kolejarzy zgładzonych przez hitlerowców właśnie w tym miejscu dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku za działalność dywersyjną.
Pracownicy parowozowni także mieli duże możliwości i sposoby prowadzenia sabotażu. Źle naprawiony czy wypuszczony specjalnie ukrytą wadą parowóz mógł ulec zepsuciu gdzieś daleko w trasie, co utrudniało ustalenia źródła sabotażu. Niestety, wielu żołnierzy jednostki zapłaciło życiem za swoją działalność podziemną. Wśród nich Kazimierz Kałużewski i Juliusz Sylla.
Na uroczystości obecni byli członkowie najbliższej rodziny karsznickich bohaterów Barbara Okoń, córka Kazimierza Kałużewskiego oraz Bolesław Sylla, syn Juliusza. Zbysław Raczkiewicz, prezes okręgu Łódź-Barka Światowego Związku Żołnierzy A K, podkreślił, że Armia Krajowa była wówczas najliczniejszą podziemną organizacją na świecie, liczącą trzysta osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy. Mówił też o tragicznych losach wielu swoich kolegów.
Przez te pięćdziesiąt lat przechodziło przez więzienia ponad dwieście tysięcy akowców. Około pięćdziesiąt tysięcy zostało wywiezionych na Syberię. piętnaście tysięcy zostało zakatowanych w U B.
Zbysław Raczkiewicz wskazał na ruch społeczny Solidarność, dziedziczący etos Armii Krajowej jako organizacji dążącej do niepodległości Polski. Wskazał także na jednostkę strzelecką czterdzieści czterdzieści imienia Ignacego Börnera, czyli popularnych strzelców, widząc w nich kontynuatorów idei przyświecających A K. W imieniu samorządowców głos zabrał starosta powiatu. Przypomniał, że walka o niepodległość Polski nie skończyła się w czterdziestym piątym roku, lecz trwała przez kolejne czterdzieści cztery lata.
Te etapy walki o niepodległość naszej ojczyzny to etapy wielu poświęceń osób, życia, wielu, wiele tragedii, które odbyło się w tym czasie kosztem życia, zdrowia, kosztem własnej przyszłości. Za to wszystko winniśmy oddać pamięć tym ludziom, bez których nie byłoby wolnej i niepodległej Polski.
W takim miejscu i w takiej chwili nie mogło zabraknąć momentu zadumy i modlitwy.
Prośmy także Boga o pokój, aby nie było na świecie nienawiści, wojen, Ludzkich łez i cierpień.
Chwilę później starszy strzelec Jarosław Stulczewski odczytał apel poległych.
Do was woła żołnierze Marianie Kaczorze, Franciszku Kurkielewiczu, Edwardzie Majewski, pierwszy komendancie Samodzielnej Placówki Kolejowej, Stefanie Sawko, Sowo, którzyście przywiązanie do wolności potwierdzili, ginąc w niemieckim obozie koncentracyjnym Oświęcim. Stańcie do apelu!
Przy pomniku Juliusza Sylli i Kazimierza Kałużewskiego złożono wieńce i wiązanki kwiatów. Później uczestnicy uroczystości przenieśli się do zespołu szkół imienia Sylli i Kałużewskiego, który wraz ze Społecznym Komitetem Obchodów siedemdziesiątej rocznicy Powstania A K i obchodów Dnia Żołnierzy Wyklętych oraz jednostką strzelecką czterdzieści czterdzieści organizował to spotkanie. Tutaj przedstawiciel Instytutu Pamięci Narodowej doktor Janusz Wróbel otworzył wystawę przygotowaną przez łódzki oddział I P N u poświęconą powstaniu i działalności Armii Krajowej.
Nawet w tych dniach klęski nie wszyscy opuścili ręce. Wielu oficerów i działaczy politycznych uważało, że w nowych, trudnych warunkach należy kontynuować opór przeciwko najeźdźcom.
A na placu przed zespołem szkół swoje umiejętności zaprezentowali uczniowie klasy wojskowej. Rocznicowe obchody odbywały się także dzisiaj. Na placu przed Bazyliką Mniejszą przy ulicy Kościelnej odczytano kolejny apel poległych związany z drugimi obchodami Dnia Żołnierzy Wyklętych, czyli tych, którzy mimo zakończenia działań wojennych nadal walczyli z bronią w ręku, tym razem przeciwko okupacji sowieckiej.
Żołnierze kierownictwa walki z bezprawiem konspiracyjnego Wojska Polskiego z grupy dywersji Armii Krajowej Błyskawica, Józefie Kubiaku, Pawle, Stefanie Kowalczyku, Jeleniu, Henryku Karpiński, Tarzanie, Janie Siurywski, Słoniu, Zygmuncie Wyszkowski, Kamieniu, którzyście przywiązanie do wolności własną krwią potwierdzili, ginąc w nierównych walkach siłami komunistycznego reżimu. Stańcie do apelu!
Uroczystości zakończyły się w Ośrodku Pamięci Świętego Maksymiliana Marii Kolbego, gdzie zaprezentowano okolicznościowe zdjęcia oraz film poświęcony właśnie żołnierzom wyklętym.